Witajcie, witajcie na kolejnym filmiku z serii Trudni ludzie, trudne sytuacje, a my i tak idziemy do przodu. Dzisiaj chciałabym powiedzieć jeden taki temat w rozumieniu osób toksycznych. Jeśli ty niechcący czy chcący wypowiesz wojnę, czy po prostu skonfrontujesz i będziesz konkretnie, dokładnie szedł zgodnie z tym, co się działo i będziesz to adresować, będziesz o tym mówić, będziesz to pokazywać na forum, osoba toksyczna pójdzie właśnie odwetem, uderzy w ciebie w przeróżny sposób. I teraz jego działania mogą być przeróżne, ale zanim opowiem o tym, proszę Was, słuchajcie, tak, że tak powiem, lajkujcie, polubcie, prześlijcie dalej, subskrybujcie. Myślę, że to, co mówimy, jest ważne i, i że dobrze jest to podawać dalej. Słuchajcie, właśnie, co potrafi toksyk zrobić? Toksyk potrafi użyć przeróżnych rzeczy, czy to obmowy, czy to oszczerstwa, czy to właśnie zgrywania ofiary. To jest najulubiony, ulubiony jakby sposób właśnie walki z tobą. Chodzenia do szefa, do przełożonych, opowiadania o tym, jak jest trudno z tobą, przy czym będzie używać słów wszyscy, większość, są ludzie, znam osoby, te osoby nie chcą się ujawnić, ale ja już mam dosyć tego wysłuchiwania w kółko. I tych słów możecie się spodziewać, że osoba toksyczna będzie używać wobec waszych przełożonych czy wobec waszych, wobec osób odpowiedzialnych. Dlaczego? Żeby właśnie zdyskredytować wszystko, co ty powiesz, ponieważ ty będziesz mówić prawdę, a osoba będzie mówić, osoba toksyczna będzie mówić półprawdy, czyli tak naprawdę pełne kłamstwo. No bo nie oszukujmy się, jeśli mówimy półprawdy, to jest to tak naprawdę kłamstwo wykorzystane do tego, żeby uzyskać coś. W jaki sposób możesz ty walczyć z tym? Przede wszystkim miej dobre relacje z, ze swoimi przełożonymi. Absolutnie w tej sytuacji trudnej nie wycofuj się z dobrych relacji ze swoimi przełożonymi, że oni coś zobaczą. Oni nic nie zobaczą, oni nie mają takiej możliwości, żeby zobaczyć i, i przejrzeć. Więc utrzymuj jak najlepsze relacje. Też mów, że jest ci trudno z tą osobą, mów, że, że, że mieliście spięcie, że ty powiedziałeś to i to. Co jeszcze? Spisuj. Wszystko spisuj. Na każdym spotkaniu spisuj. Jeśli osoba przychodzi do ciebie i coś mówi, na przykład, bo szef kazał, yy, dobrze, to ja to przydzwonię, czy przełożony, dobrze, ja przydzwonię, dopytam się, o co chodzi. Nie cierpią. Osoby toksyczne nie cierpią, kiedy ty konfrontujesz, ponieważ one działają w yy, tak zwanym mętnym środowisku, czyli w mętnej wodzie ryby biorą, yy, więc będą kombinować jak najwięcej yy, i będą próbować jak najwięcej uzyskać z tego, że zamieszają sytuację tak, że nie będzie wiadomo kto, co, gdzie i dlaczego. Co jeszcze? Szukaj wsparcia. Szukaj wsparcia w przyjaźniach, nawet w terapii. Nie? Zawsze szukaj wsparcia, zawsze szukaj osób, które Tobie pomogą, nawet poddadzą Ci jakiś pomysł, z którymi będziesz mógł obgadać sytuację, dowiedzieć się, czy to może być właśnie coraz bardziej popularny coaching, czy też właśnie terapia, tak jak mówiłam, szukaj wsparcia. Właśnie nie daj się nigdy wtopić w takie słowa, ja nigdy tego nie powiedziałem. To są też ulubione słowa to ludzi toksycznych. Spisuj, dlatego spisuj wszystko, miej wszystko na kartkach, miej wszystko, y, rozmowa z dnia tego i tego, idziesz na spotkanie z taką osobą, masz karteczkę, dobrze, co, co robimy, to, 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 rozumiem, że to, to, to. Y, osoby te nie lubią y, właśnie dowodu czarno na białym, czyli właśnie spisanych rzeczy. Y, To jest twoja, to jest twój sposób ochrony, no a koniec końców musisz tak zwane count your blessings, czyli musisz przeliczyć twoje zyski, musisz zrobić zys- bilans zysków i strat, czy ci się opłaca być w tym miejscu. To już mówię o ekstremalnej sytuacji, w której może, do której może dojść niestety. Właśnie, czy zyski, które masz w tym miejscu, są dużo większe od strat, które uzyskujesz z powodu tego, że, że poszedłeś na wojnę z toksykiem, czy, czy właśnie, że zderzyłeś się z toksykiem i skonfrontowałeś zachowania toksyka, czy też jesteś w stanie to odpuścić. No właśnie, ile cię to kosztuje, a ile z tego zyskujesz. Zawsze koniec końców sprowadza się to do tego, że musisz zobaczyć, jak wygląda całość sytuacji. I jedna rzecz, nigdy nic nie rób dla świętego spokoju, tak zwanego świętego spokoju. Dobra, dla świętego spokoju zrobię tą dodatkową pracę. Nie, bo następnym razem okaże się, że ta dodatkowa praca jest już w Twoich obowiązkach, że to Ty zawsze to robiłeś, Ty nigdy, nigdy jej nie dostałeś i nigdy tego nie zgodziłeś się, że zrobisz to jako dodatkowo, tylko że zawsze to było Twoje. Także nigdy nic nie rób i to świadomie mówię, nigdy dla świętego spokoju. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Przede wszystkim obserwujcie, słuchajcie, patrzcie, co się dzieje i właśnie życzę Wam rozwoju. Pomimo tego, my i tak idziemy do przodu. Do następnego filmiku. Pa, pa.